Cześć, tu Hanna. Jest 17 grudnia 2023 roku. Siedemnastka, bardzo dobra liczba. Ona reprezentuje naszą ulubioną literę z naszego ruchu. Nagram dzisiaj dwie części. W pierwszej części robię tylko wstęp, a w drugiej części będą wiadomości. Co chcę powiedzieć we wstępie? Otóż, jak wiecie, pokazywałam przez ponad rok dla wszystkich pewne antidotum na różne dolegliwości, które ludzie mają. Mamy bardzo dużo nagrań historii ludzi, którzy cieszą się z tego, że zastosowali sobie to antidotum. Ale ostatnio amerykańska agencja FDA zaatakowała firmę produkującą antidotum w plasterku. Ja ten plasterek pokażę. Jest to takie proste, małe antidotum. Działa na zasadzie światła, czyli fototerapia. I chociaż wydawało nam się, że stalinizm już się zakończył, ale jednak tradycje stalinizmu są wiecznie żywe i agencja FDA zaczęła ścigać firmę produkującą antidotum. Także nie wolno jest łączyć tych plasterków z efektami zdrowienia ludzi. Ludzie zdrowieją, ale jak wiecie, system dba o to, abyśmy nie uprawiali myślozbrodni, a jedną z takich ogromnych myślozbrodni, która jest w dzisiejszym świecie czymś w rodzaju grzechu, to jest to, że nie chcemy nosić ze sobą całej reklamówki leków przepisanych przez lekarza i nie słuchamy się lekarza ani farmaceuty. To jest wielka myślozbrodnia, bo przecież gady, które nam te leki z apteki przygotowały, chcą naszego dobra.
Już od czasów Stalina, Stalin chciał dobra wszystkich. Nawet Adolf w III Rzeszy chciał dobra wszystkich. Potem mieliśmy okres wpływów NKWD w Polsce, też chcieli wszystko dla naszego dobra robić. Potem o nasze dobro dbał Komitet Centralny Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Nasze dobro było opisane w podręcznikach Marksa, Lenina, Engelsa. A my, niewdzięcznicy, nie wszyscy chcieliśmy temu systemowi zaufać. I niestety niektórzy popełniali myślozbrodnie, tak jak i teraz od 3 lat możemy obserwować, że niektórzy popełniali myślozbrodnie i myśleli sobie o tym, że nie będą żadnych szmat sobie na twarz zakładać, bo nie są niewolnikami. Byli tacy, którzy nie chcieli sobie żadnych preparatów medycznych zafundować, bo nie pozwalają na to, żeby im coś wstrzykiwać, czego efektów nikt nie zna. Więc tych grzechów i myślozbrodni było bardzo dużo, ale podstawowym grzechem jest grzech myślenia samodzielnego, prawda? Także pamiętajmy, żebyśmy nie myśleli samodzielnie, tylko jeżeli nasz organizm nie domaga, to nie powinniśmy myśleć o tym, że należy oddychać, brać głęboki oddech, wpuszczać pranę, energię źródła do siebie. Nie powinniśmy pić dobrej wody. Powinniśmy zajrzeć do reklamówki leków i wyciągać stamtąd pigułki i leki przepisane przez lekarza. Jak wiecie, lekarze mają dyplomy, należą do Izby Lekarskiej i to Wam gwarantuje, że jeżeli Wam wstrzykną preparat, to ten preparat jest starannie przebadany i skuteczny. Samo to, że ktoś ma dyplom, że ma tytuł naukowy, to już gwarantuje. Sprawdźcie sobie stan osobowy paru uniwersytetów w Polsce, na przykład Uniwersytet Jagielloński, Katolicki Uniwersytet Lubelski, Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu, Uniwersytet Warszawski, ludzie z dyplomami.
Odeszli w różnym wieku, 30 parę lat, 50, 60 i tak dalej. Odeszli nagle, zupełnie bez związku z preparatami, które przyjęli. No w każdym razie zmarli, ale za to byli bardzo dzielni, nie popełnili żadnej myślozbrodni. Słuchajcie, więc pamiętajcie, że system nie życzy sobie, abyście popełniali myślozbrodnie, tak więc nie popełniacie tych myślozbrodni, żeby się przypodobać systemowi. Jak wiecie, procedury medyczne są najważniejsze, no bo na przykład jeżeli ktoś zapadnie na tak zwanego wirusa, a między nami mówiąc pasożytka, którego pięknie ostatnio nazywają, nawet nomenklatura została przyjęta z dropów 17 litery alfabetu i nazwane ślicznie Kraken. Więc jeżeli wiecie, to procedury medyczne przewidywały, że na takiego bakcyla będzie podawany pacjentowi paracetamol. Dlaczego paracetamol? No dlatego, że jest najlepszy w niszczeniu naszego własnego glutationu. Nasze ciało produkuje glutation, glutation czyści nasze ciało ze wszystkich syfów, więc jeśli mamy dużo glutationu, to glutation nam wyczyści ciało, a jeżeli paracetamol zniszczy cały glutation, no to super, no bo wtedy można nas wziąć pod respirator. I to jest dopiero fajna zabawa pod respiratorem. Oczywiście powinniśmy nosić reklamówki z lekami, bo jeżeli białe kitle, czyli ktoś taki jak święty Mikołaj, dają nam reklamówki pigułek, to znaczy, że te reklamówki trzeba brać, a pigułki trzeba wszystkie połykać. No i po cóż mielibyśmy stosować antidotum? Po co mielibyśmy stosować antidotum? Przecież lepiej mieć reklamówkę z pigułkami. Cóż takie antidotum daje? Przecież to jest tylko światło. Słuchajcie, światło może pomóc, oddychanie może pomóc, woda może pomóc, uprawianie sportu może pomóc, zdrowe jedzenie może pomóc i będziemy zdrowi i sprawni. Nie, słuchajcie, nie możemy żyć bez reklamówki leków przepisanych przez białe kitle. No słuchajcie, to nie jest fair. Jeżeli będziemy się burzyć i nie będziemy chcieli stosować się do wytycznych systemu, No a jak rozróżnimy, co jest dla nas dobre, co dla nas niedobre? Na takim filmie z 1988 roku film miał tytuł po angielsku They Live, We Sleep, czyli oni żyją, my śpimy. Na tym filmie bohater dostał od kogoś takie czarodziejskie okulary, może to była technologia, i kiedy zakładał te czarodziejskie okulary, widział świat jakoś zupełnie inaczej. Także to jest właśnie film o człowieku, który żył sobie normalnie, spokojnie i wierzył we wszystko, co pokazują media, gazety i telewizja i mówią politycy. We wszystko wierzył, uważał, że jego Ameryka jest znakomitym miejscem. No i wszystko było zwyczajne, ale kiedy dostał te okulary, niestety zaczął widzieć różne dziwne rzeczy i zaczął mieć tendencję do myślozbrodni. No i co z tymi myślozbrodniami takiego potem się stało? Zaczął od myślozbrodni, potem zauważył, co powoduje, że ludzie są zahipnotyzowani, kto to robi, jak to robi i postanowił tym przemiłym przybyszom z innych miejsc pomieszać szyki i zniszczyć im maszynkę, którą hipnotyzowali ludzkość. To tak tytułem wstępu, a ja zapraszam na wiadomości o antidotum i o tym, że używanie takich słów jak komórki macierzyste zostało uznane przez FDA za myślozbrodnię. O tym myślę, że nagram kolejny program z koleżanką. No i będziemy te tematy kontynuować. Będziemy się starać pamiętać o tym, abyśmy nie popełniali myślozbrodni, bo to bardzo szybko mogłoby zawalić cały system. I co my wtedy zrobimy? Zostaniemy zdani sami na siebie. Będziemy wolni, a co zrobić z wolnością? Ale ja zakończę jednak ten program jakąś tam myślozbrodnią, bo nie byłabym sobą. Światło zwyciężyło.
I na pewno w moim przypadku światło zwyciężyło, bo naprawdę w moim wieku moja babcia była już staruszką. Wyglądała jak staruszka, miała przekonania, że jest staruszką, a ja wcale nie zamierzam iść w tym kierunku. Ja się czuję świetnie, jestem pełna energii, mam przyklejone na stopach takie antidotum, które się nazywa Energy Enhancer i dzięki temu rano mogę uprawiać sport. Świetnie mi się oddycha, lubię pić wodę, lubię ćwiczyć i lubię zdrowo się odżywiać. No cóż, jestem jakimś przypadkiem trudnym i mam nadzieję, że Wy też. Serdecznie Was pozdrawiam, zapraszam na wiadomości.